Cześć, czołem, z tej strony Fosenek. Dzisiaj sobie gramy z moim kolegą w FSA 2.2. Ja dzisiaj siedzę wygodnie na moich 4 literach i przyglądam się, jak gra fachowiec. Nie? On ma chyba jakieś 400 godzin w tej grze. Jeśli... O, co najmniej 400. Nie? Ale wam powiem tyle. To jest prawdziwy fachowiec na poziomie. I ogółem powiem wam tyle. Dzisiaj sobie robimy kiszoneczkę. Like. Ej, bo on ci chce do kabiny pasać. Jedź, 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 jedź.
I on tam na to tłumaczy, że ja
Na piątkę, na piątkę. No nie, no nadal za szybko jedziesz. Nadal jedziesz za szybko.
serio, to nie tak,
Tu, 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 tu.
szybko.
Nie no, on może jedzie 2,5 kilometra na godzinę.
Ale to szybciej wystarczy, nie?
Aha. No właśnie nie, i wtedy Jurek będzie też
No bo ja bym musiał
coś.
wał do
A dobra, to już walić, to kiedy indziej.
to
No. Chyba ci się wydaje, wiesz?
sobie
Pożyczyłeś się od sąsiada Mira?
Nie, ja go tak ze sklepu wziąłem, tylko nie spadłem.
Mam nadzieję, że kiszonką. No.
A tak
<clears throat>
Bardzo zadowolony tego, że wyskoczył do końca.
Wiecie, Zbysiu poleciał w balet. Ale nie. Powiem wam tyle. Ja jestem naprawdę ostatnio zawiedziony, wiecie czemu? Chciałem wam zrobić niespodziankę i chciałem wam zrobić serce z Forza Horizon 5. Ale mam za starą kartę graficzną na komputerze. Ja naprawdę chciałem wam zrobić tą serię. Nie.
Tak, fosenek bardzo. Tylko to nie wypaliło.
Ja po prostu... Nie dość, że wtedy Forza mi nie wypaliła, słuchawki mi pękły na głowie. Nie, tak. Teraz mam zupełnie nowe. Kajzerka potwierdzi.
No.
Nie? I także naprawdę, przepraszam was, ale ja po prostu ryczałem chyba północy. Bo ja się zawiodłem. Nie? Także no. A i jeszcze jedno. Subujcie! To bo kupię sobie nową kartę graficzną. Dobra, nie, tak naprawdę, ale subujcie tak się, ale najpierw będziemy musieli się zająć nową grą. Mirek zwolni. Dokładnie.
Robisz?
Ej, no Mirek faktycznie się naćpał tej kiszonki. Family friendly content.
Tak.
Tylko u Fosenka.
No.
Ej, aha, dobra.
A co miałem? Jak miałem zrobić?
Nie, w sensie miałem takie, aha, Mirek pojechał bez ciebie. Dobra, Mirek!
Dobra, jedziesz.
O Boże,
Jak ty mi się zwolnisz, to...
Mirek.
Może będzie grał?
No właśnie. Czy on może żuberka wypił z kolegami?
A teraz jedzie 10 ponad na godzinę.
No jakoś.
On czołga pod tą górę, on nie jedzie, on się czołga.
O, Miruś się zatrzymał.
Nie,
Waliś, poczeka na ciebie.
no jedziesz!
Dzban.
Nie teraz.
No przez to zostałeś zablokowany! A, musisz mu zjechać z drogi.
Nie.
Za duża dupa.
Nie, bo on nie sięga góry. O!
O.
Dobra, poczekaj, ja zawrócę jeszcze raz.
<sighs> No.
Uwielbiam pracowników farmingu.
No, ale naprawdę. Powiem wam tyle. Ta Forza i te słuchawki to była taka wpadka. Sam jak... No.
Zabrany z sklepu. Mogę wam pokazać, spod którego.
Normalnie kajzerka przyszła. Nie?
Pokażę wam, spod którego go zabrałem.
Wzięła go na barana, przepraszam, do BMW wsadziła.
Tak, wam pokażę.
No tutaj mamy już w sumie lans. Mamy tego, jak się nazywa? Mitsubishi.
Jeszcze.
No.
Prawilny E46. Nie ma moda.
Sprawdzałem na Multikingu, ale to był wirus.
No, prawilny serwisem.
Ale nie, bo to był ten wirus, jak masz
Widzisz?
papieżocha, no Watykańczyka.
Jedziemy przez tą górę, to na.
To w opisie było tylko napisane Watykańczyk wirus. Coś w tym stylu, nie? I po prostu stwierdziłem, że
Nie.
nie pójdę śladem pana od informatyki.
To jest sklep, spod którego zabrałem pana Mirka. Lizard.
O, dobra.
Dobra.
Ale bo Mirek...
Możemy jechać, Mirek.
Weź cofnij do Mirka, bo Miras...
Mirek nie ogarnia.
Ej, no Mirek! Ej, ile on mu walnął tej kiszony?
Ale zabrałem jeszcze
Wiesz co? No czego robisz?
Serio ściągał?
Przepraszam. Tak.
Fosenek mam na pana tak.
Mało powiedziane. Ja dzisiaj po prostu przez 5 minut siedziałem i patrzyłem w ścianę, i słuchając i mówiąc sobie w głowie tylko takie: co ja miałem robić, co ja miałem robić, co ja miałem robić? Dosłownie miałem tylko taką zamułę, nie? Tylko. Bo w porównaniu do zamuły, którą miałem u kolegi, to jest nic. No. No Miras!
A mogłeś podjechać kawałek ten do przodu? Mogłeś. No nie, nie podjada.
No nie no, Miras się naprawdę dzisiaj kiszony nażarł. W żubrówkę. A wam powiem tyle, widzowie, nie? To dzisiaj jest mega active odcinek. Koszenie <laughs> nie powiemy czego. Family friendly. Nie.
Wszędzie.
<laughs> Ej, dobra, wyrównaliście.
No, wcale nie jestem na headerze.
A tam Mira nawet tego nie zauważy.
A to moja sieczkarnia jest!
A. Naprawisz, przecież masz te 3 miliony złotych. <laughs> No właśnie.
4. Nie, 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 coś nie. No, a to takie coś widzowie nie istnieje.
Wiecie co je...
Widzowie, to coś takiego to tak nie istnieje. Nie, ma padać deszcz!
Nie. Co?
No nie zabiją. Padać deszcz ma ogólnie.
Aha. To zarąbiście.
Żeby ładnie
Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Wujek Kajzerka wam pomaga <laughs> oglądać, jak sam gra. Ej, ej, Kajzerka, ja właśnie sobie uświadomiłem. Skoro kaczki... Przepraszam, jestem gejsią, zapomniałem. Nie, to jedzą chleb. A w sumie gęsi nie wiem, co jedzą. Zakładam, że schaboszczaki ojca. To co? Też chleb?
Wszyscy... Masz w ogóle, wszyscy zostali zablokowany niby.
<laughs> Zobaczył dzika w krzakach.
Nie, akurat o tej godzinie tutaj nie było. Bo ogólnie to jest nasza polska seria, tylko z trochę większymi maszynami.
O wiele większymi.
Tam w sklepie nic nie stoi. Wcale. Wcale nie było przed chwilą widać.
Nie, nie.
Nie, tam nic nie stało.
Nie, widzowie, przewidziało wam się.
Tak.
Przynajmniej, nie wiem, ja niczego nie widziałam, okej? Może tylko ja jestem ślepy. O, dobra.
Ja Ctrl R klikłem, a to przecież Ctrl I.
Typical polska wieś. O, kara, tara, to, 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 sra, ta, ta, ta.
Jak ja sobie teraz będę tak sypał, to przecież stąd to nie wiadomo.
Sra, ta, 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 ra, ta, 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 sra, ta, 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 ra, ta, ta, ta.
Fosenek, jak myślisz, ile stąd będzie przyczep?
2, 1, 3, 7. Nie wiem. Jakaś polska liczba. 46.
420.
4, nie, bo od 40, od E46.
Nie, Passat B6.
Okej.
Nie, B5, czyli 5 przyczep.
B6, B5, 1 pies.
B5 to prawdziwy polski Passat. Wcale nie wychodzi Polski.
A właśnie.
Jedzie.
O Boże. Czekaj. Widzowie. Kajzerka przejmuje dowodzenie.
No elo. Jak wam się podoba nasza polska seria z niepolskimi maszynami? Niestety fosenek musiał na chwilę sobie pójść. Zaraz wróci. Zaraz wrócimy do koszenia, tylko podjadę po drugą przyczepę. Już tu już fosenek przejmuje?
Kaczka... Mar, tak, dokładnie. Powróciłem z łowów. Złowiłem jedno małe dziecko. <laughs> Zaatakowały mnie z mojego super blastera. Wziętego z chińskiego FNAFa. Nie no, żartuję. Oczywiście family friendly. Nic takiego nie było. Że ja bym takie coś zrobił? Przecież wy mnie znacie z dobrego serca. No znacie mnie przecież, nie? Ile osób
Fosenek bardzo dobry żart.
<laughs> No, okej. <coughs> No może zabiłem trochę osób w War Thunderze, ale... Jezus, nie to! Ej, bo on teraz... Mirek, zdecyduj się, do której przyczepy lejesz.
No, poprzedni.
Do depli. Sorry ludzie, ale ja po prostu nie mogę tego inaczej powiedzieć.
No to tu się wzięło. Ale to za
No nie no, Mirek is gonna crazy, co wam powiem.
Też mówię. No.
No nie!
Decyduj się. Do której ty sypiesz? A co, panie?
Dobra, Mirek is gonna crazy, co wam powiem, naprawdę. No nie no! Kajzerka, weź mnie. Bo ja nie wytrzymam. Mirek!
To ma nagle sobie będziesz sypał do tej.
Mirek!
Bo chwilę chciałeś wejść inaczej. Dobra, ja
O Boże!
Po co jeszcze sypał do tej przyczepy, jak ona już stała?
Ale Miras coś odwala. O, zdecydował się. Bierze tamtą.
To nie nadaje.
Nie, nie, nie.
Nie nadaje się tego.
Tak widzisz, to polska seria.
Ej, to Mirek coś brał, czy my, że przyczepy latają? Aha. To my braliśmy suchą kukurydzę, a on bierze sieczkę, tak? Dobra.
To przed chwilą brał, tam go dopiero ciało. Ciało sobie.
O, teraz sobie drzemkę uciął.
Jak ja sobie zrobię do przewróconej przyczepy?
No nie!
Dobra. A słuchaj,
Małpa everyone, ja jestem ciekawy, czy będę jutro miał cierpliwość na tą armę.
Fosenek. To oni wiedzą.
No wiedzą. Teraz się dowiedzieli. Nie no, ale naprawdę. No ja!
Przecież masz te przyczepy bliżej! Aha, bo on nie może inaczej tej przyczepy tej rurze dać, bo on już nie może sobie dać rady.
Ja pierdolę.
Nie może sobie taką przyczepą dać, nie?
Ja wam powiem tyle. Ja nie wiem, co się dzieje. Dzisiaj naprawdę mam
Gdzie?
wrażenie, że to jest Ohio. Jezus Maria, pomocy. <laughs> Marian, dzwoń po egzorcystę! <laughs> Brum, brum. No ale przez... Motor, chilluj bombę. <coughs> Bo mi beczka prawa autorskie wypomni.
Senek,
Tu, tu, tu. A właśnie, nie? Ja se ostatnio oglądam taki fajny kanał, nie powiem jaki, ale naprawdę polecam wam go. <laughs> XD. Nie no, nie wiem. Nie wiem, czy to mi raczej wypomni. Ale oglądam sobie ten kanał. Był odcinek z GTA, nie? Przeszukali jakiś tam wóz, bo na LSPDFR grali. Przeszukali jakiś wóz. A nie, to u naszego głównego admina Discordowego oglądałem. Bo ja przecież, w sensie mi się gry pomyliły, nie? Bo to oglądałem u mojego kolegi, a oglądałem coś podobnego w Flashing Lights. Także no, nie? I powiem wam tyle, nie? Idealnie jak powiedział, ej, co to jest? No to jest, nie? I idealnie wtedy mi się włączyła reklama Nospy Max. Miałem takie, okej, już każdy wie, co to jest. Dziękuję bardzo, dzięki za oglądanie, do widzenia wszystkim. Już miałem, ja po prostu, to były moje myśli, nie?
Fosenek właśnie powinien ci dać pieniądze za zareklamowanie
Boże święty. Ej, w sumie. Oj, muli, muli, muli. I nie sieczka.
Taki serię kochane tak.
A, nie ma to jak legalne cheaty. Dawaj, dawaju, dawaju, dawaju! <laughs> Ej, ja bym powiem tyle. Ja teraz właśnie sobie wziąłem...
Na razie dostał złoty medal. Dlaczego najtrudniejszego barana?
Znajdę, znajdę, obiecuję ci.
To nie końcowe koło ciebie w roku?
Mhm.
Tak. Tego mam DLC, nie?
Co?
Dla które jest lepsze. Zasysy zamiast jechać mostem, nie? Są tak zaprogramowani, że jeżdżą jeziorkiem, które jest obok.
A, wiem, wiem, wiem. To akurat dzisiaj pana Czarnego oglądałem. Nie, ale nie myślcie, że jestem rasistą.
Widzicie, na naszym kanale nie ma rasizmu.
Mhm. Nie, ja, ale to tak się nazywa jego kanał.
Ej, tak
Naprawdę. Epilepsja fotogenna. Uwaga, alert! Jeśli użytkownik YouTube'a prędzej dostał napadu epilepsji, zalecane jest nieoglądanie tego filmu. Boże. Ponosi się grapy. Ponosi się grapy. Double.
A, zamiast
2, 3, 2, 3, 2, 3.
dawaj, jedź. Pięknie.
Aha.
Dlatego powiedzieć.
On sam wychodzi się
Jestem ciekawy, kiedy tupnie w jakieś czajdy. Myślę, że już powoli będziemy kończyć ten odcinek.
Poza odcinkiem dokończymy sieczkę kukurydzy.
Chociaż wiecie co? Czekajcie. Zrobimy to, zrobimy wam. W sensie oszczędzimy wam tego czasu i widzimy się, jak skosimy całą sieczkę. Pa, pa. Widzowie, taktyczna zmiana planów. Jednak teraz się z wami żegnamy. A widzimy się w następnej przygodzie z farminga. Polskie życie! A nie. Ze mną była dzisiaj Kajzerka. Dziękuję za współpracę. To był kanał Fosenek i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.